Witamy z Bolesławca. Jesteśmy zamknięci. Wczoraj rozpocząłem opowiadać Wam o moich miłościach sportowych tak troszeczkę od końca. Była trzecia miłość, czyli nurkowanie. Była druga miłość sportowa, czyli rower. A tą miłością pierwszą, miłością od pierwszego wejrzenia, od 30 paru lat jest niezmiennie do dzisiaj tenis ziemny. Dzień bez trzymania rakiety uważam za dzień stracony. I dzisiaj jesteśmy zamknięci tutaj w Bolesławcu i chcielibyśmy troszeczkę z moją córką potrenować i zaprezentować Wam, jak na wspaniałym, pięknym korcie o wymiarach 8 metrów na 6 zagramy dzisiaj trening tenisowy. Witam Kaja, przystępujemy do treningu dzisiaj. Jedziemy! Ale gra! O!
I thought a couple seconds, but I think she's used to it certainly. Wide margin.
Kibice szaleją!
This comes right back.
Cuts the angle off and moves towards the net. Attack return.
Kaja, jedź!
15-30.
Well, it's certainly dreamlike tennis.
I tak właśnie trenujemy sobie.
Again, Sharapova steps in.
A tych miłości sportowych mam jeszcze ze 40.
She's keeping it alive. Kaja is too much and
I nie wiem, co się we mnie jeszcze zmieści.
I thought 4-2, and now she's got a chance to break her serve for the match.
Uf, jak gorąco. Puf, jak gorąco. Trening był bardzo wyczerpujący. Dziękuję i zapraszam na kolejne treningi. Siema z Bolesławca.